Witamy wszystkich ponownie.
<laughs> Cześć! Jak już się dowiedziałaś też tej prawdy ode mnie, czy było w tobie jakieś takie przewodnie uczucie? Pamiętasz w ogóle na tym spotkaniu, słuchajcie, Justysia tak bardzo nie chciała przyjąć tego do siebie. Pamiętasz, ty w pewnym momencie wstałaś i wyszłaś. Chciałaś wyjść z tego spotkania w restauracji. Eee, ja na wtedy nawet na ciebie podniosłem głos, bo powiem ci dlaczego to mnie tak bardzo wystraszyło, bo ja byłem gotowy na to, żeby powiedzieć ci tą prawdę, a ty w momencie mojego mówienia wstałaś i wyszłaś i ja się przestraszyłem, że potem ja nie będę znowu miał odwagi, żeby, żeby to powiedzieć.
Powiedzieć.
Ja na ciebie krzyknąłem nie z tytułu krzyczenia, tylko to był taki krzyk lęku, e, że jak odejdziesz, to po prostu nie powiem ci całej prawdy. Na szczęście wtedy się cofnęłaś i usiadłaś i, i, i mnie wysłuchałaś. A powiedz mi, czy, czy jakieś takie właśnie miałaś takie... Czy pamiętasz, co było twoim takim...
Wiesz co, ci powiem szczerze, z tej całej rozmowy ja niewiele pamiętam.
A, okej.
Do mnie po prostu to tak w jednym uchem wlatywało, drugim wylatywało, albo w ogóle połowa tak jakby była bariera i nie docierała, co ty do mnie mówisz. Wiem tylko, że podczas tego całego spotkania naszego nam we mnie taka złość narastała, że po prostu, tak jak ja ci wtedy powiedziałam, nie wiem, czy to pamiętasz, że mam nadzieję, że, że umrzesz, cię nigdy więcej z dziećmi nie będę musiała zobaczyć. Powiedziałam ci to, ale w momencie, kiedy ci to powiedziałam, mnie tak serce zabolało, mi się wtedy tak, pamiętam, płakać chciało, ale zacisnęłam zęby, mówię, się nie popłaczę, bo to był chyba mój pierwszy raz w życiu, że ja komuś coś źle życzyłam w ogóle. I w momencie, jak to powiedziałam, w, tym samym momencie żałowałam tych słów. No oczywiście to wtedy ci tego nie powiedziałam, bo zęby zacięłam, nie powiedziałam. No to była taka, i to była taka, mówię, we mnie złość, bo we mnie to narastało, aczko... I sam fakt tego, co ty do mnie mówiłeś, to ci powiem szczerze, że nie pamiętam połowy rzeczy, do, o których ty mówiłeś. No wiemy, ten fakt, że przyznałeś się do tego, że jesteś tym gejem, to tak, ale mówię, to co tam mówię, mówiłeś, to, to jakoś nie... Jakbyś mnie się zapytał, co mi mówiłeś, to bym ci powiedziała, no nie mam pojęcia, czy to... Mówię, w ogóle bym nie wiedziała, nie? Ale no to był taki moment i później te kole, kolejny jeszcze miesiąc taka, taka złość, zanim ja sobie to wszystko, wiesz, znaczy, no i było i wszystko, i złość, i, i smutek, i, i żal, i, i to takie obwinianie właśnie, że zmarnowane miałam te lata i, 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 i ten, no, no to chyba taka myśl była na, na, <laughs> na tamten moment, nie? Na chwilę obecną to tylko czasami tak sobie myślę, kurde, czego my żeśmy tego wcześniej nie zrobili? <laughs> No ale to tak jest, jakbyśmy, przypuszczam, że wcześniej tego nie mogliśmy zrobić, ponieważ no nie byliśmy na to gotowi. Ja na pewno na to nie byłam gotowa.
E...
Ja w ogóle nie pa- nie patrz!
<laughs> No, także właśnie to jest to, my nie byliśmy na to gotowi i, i po prostu wcześniej nie mogliśmy tego to zrobić, no.
<laughs> Cały czas gdzieś tam człowiek czasami ucieka w te schematy, no nie? Bo nawet y, to takie rozmysla- rozmyślanie, czemu nie zrobiliśmy tego wcześniej, to, to cały czas jest gdzieś czasami trochę ta ucieczka.
Mm.
Aczkolwiek jest to też, słuchajcie, takie zdziwienie, bo w pewnym momencie tak jak sobie uświadamiamy w tym takie, o kurwa, nie? Jak długo w tym gównie człowiek siedzi, jak zaczynamy dochodzić e, do tej takiej fajności, to aż potem, nie?
Siedziało. Mm.
I masz tak czasami, że tak patrzysz na siebie i się zastanawiasz właśnie chyba w tym kierunku, że, że, że hello, o co tam chodziło, nie?
No, <laughs> dokładnie.
Że, że teraz z tego poziomu to mamy tak, że,
Tak, z tego poziomu to ja tak się zastanawiam czasami w ogóle, jak ja w ogóle mogłam tak długo wytrzymać z tobą, jak w ogóle to, że mówię, pa, znaczy, bo to było na tej, było, no było na tej zasadzie, wiesz, ja, ja to wiedziałam, podświadomie gdzieś to wiedziałam, aczkolwiek, no mówię, bariery sobie takie poustawiałam, że ja, ja tych barier, że tego nie zauważałam.
że będziesz matką, żoną, choćby nie wiem co.
Tak, e, choćby nie wie co, <laughs> dokładnie.
Niech pije, bije, ale mąż, tak?
No. No.
No. Nie biłem. Ja...
Nie bił, nie, bo bym oddała.
<laughs>
<laughs>
No i to jest faktycznie, nie?
I było coś takiego.
Że jak zaczynamy dochodzić do siebie, to człowiek jakby się w ogóle nie znał.
No. Tak, tylko że to jest, widzisz to, no tak jak ja powiedziałam, to, to jest na tej zasadzie, że my musieliśmy do tego dojrzeć, bo ja naprawdę miałam nieraz coś takiego w naszych kłótniach, jakby wychodził temat właśnie, że jak co, to się rozwiedźmy, czy coś takiego, bo, bo to często było. E, aczkolwiek mówię, ja nie byłam na to absolutnie dojrzała i, i przypuszczam, żebym sobie nie poradziła tak dobrze, jak sobie poradziłam w tym momencie, kiedy to się zadziało, tak?
Ja też nie byłem gotowy na to.
E, bo bym w życiu sobie z tym nie, nie, nie poradziła, przypuszczam, tak dobrze i bym i pewnie by mi tak łatwo z tym wszystkim nie było się pogodzić, tak? Nawet jakbym usłyszała tą samą prawdę, to po prostu chodzi o to, że my musimy sami w sobie dojrzeć do pewnych decyzji i, i, i być z nimi, być po pierwsze świadomych tych decyzji i, i się zgodzić na te decyzje.
Dobra, a bo takie pytanie mi przyszło teraz do ciebie.
No.
Eee, a ty powiedziałaś o tym rodzicom, że ja jestem gejem, czy dopiero się twoja rodzina dowiedziała w momencie, kiedy ja zrobiłem ten coming out na Facebooku, jak to ogłosiłem na Facebooku? Czy ty im to powiedziałaś, czy,
Wiesz, że nie pamiętam? Ja nie wiem, czy ja im to powiedziałam.
czy się wstydziłaś powiedzieć to znajomym?
Nie no, na początku jak podjęliśmy decyzję, że się rozwodzimy, no to im nie powiedziałam, bo sama o tym nie wiedziałam, tak? Ale... Bo kiedy ty dałeś tą wiadomość?
No to ty już wiedziałaś
Po tej rozmowie naszej to było, nie?
to jakiś czas potem po tej rozmowie.
Mi się wydaje, że to chyba było... Ta, nie, no nie, nie chcę, nie chcę tutaj skłamać, ale tak mi się wydaje, że to chyba było po tej twojej wiadomości, a oczywiście później to wszyscy powiedzieli, a my coś podejrzewaliśmy, to tylko mówię, było coś takiego, tak.
A właśnie, nie? O, bo, bo to fajne, yy, zobacz, nie?
Później jak z każdym rozmawiałam, tak, no my coś tam podejrzewaliśmy, coś tam takiego było, no były takie różne teksty i od znajomych, i od rodziny. Tylko ja jeszcze byłam wtedy na tym momencie takim, że ja mówiłam, ja, że, wiesz, że nie dowierzałam w to, że oni, oni to widzieli wszyscy dookoła, nie?
I zobacz tą kolejną e, taką społeczną obłudę, bo do momentu, kiedy my graliśmy to małżeństwo, nie? Kiedy graliśmy to małżeństwo, to nikt ci nic nie mówił.
Mhm.
E, nikt z tobą nie rozmawiał w takich kwestiach, a dopiero potem jak z naszej strony to wyszło, to nagle wtedy wszyscy, a, a widziałem, a mówiłem.
Tylko wiesz co, ja ci powiem, że tak, jest tak coś takiego.
Czyli takie jakby dopingowanie tego zakłamanego świata, czyli nie przeszkadzajmy, bo ładnie im się kłamie, ładnie wyglądają na zewnątrz.
Mm.
Ja to troszeczkę e, e, nazywam, w sumie tak prosto nazywam, no bo to, to inaczej się nie da, takie dopingowanie, no bo, no bo są małżeństwo, to choćby nie wiem co, niech są tym małżeństwem, no bo przecież w naszej rodzinie rozwodów nie ma.
Tak. Mm.
Mówiąc w naszej rodzinie, no to niejednokrotnie się słyszy w polskich rodzinach takie, że w naszej rodzinie to rozmowów, tak.
Takie, no, sformułowanie polskie <laughs> to.
Sformułowanie polskie, że w naszej rodzinie to rozwodów nie ma i, i nieważne co się dzieje, niech są razem, ale potem jak już to wychodzi, to nagle pojawiają się e, różowe słówki, które wszystko, wszystko, wszystko i wszędzie widziały, ale nikt nic nie mówił.
Mm. Było też, tak, tylko wiesz, z drugiej strony, bo, bo nieraz było, wiesz, jak ja tam kiedyś z rodzicami rozmawiałam, czy, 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 czy z rodziną w ogóle, czy ze znajomymi, to były takie, wiesz, każde coś, jak już nam się tak psuło, to też się właśnie tam pytali, czy, czy mówili, że powinniśmy się rozwieść, żeby nie było coś tak, bo, bo, bo były takie te. Tylko wiesz, to, to do mnie wtedy nie docierało w ogóle, nie? Bo ja pamiętam, do, ja do samego końca jeszcze ja tam rozmawiałam, jak z kimś rozmawiałam, to, to do samego końca mówiłam, że ja wtedy tak mówiłam, <laughs> żeby nie było, że ja jeszcze cię kocham, ale już przed samym rozwodem to było, że ja jeszcze cię kocham, ja zrobię wszystko, żeby to małżeństwo utrzymać.
Piona.
Tak. <laughs> No ja pamiętam, że tak mówiłam, nie mówię, ja właśnie odpowiadałam, że jak wy byście, wy też byście kochali tą drugą osobę, to byście zrobili że wszystko, żeby to utrzymać i było na tej zasadzie właśnie, dla mnie, nawet jeśli ktoś mi coś mówił, to na, na tej zasadzie, że powinniśmy wcześniej to zrobić, że jak nam się nie układa, to powinniśmy się rozwieść.
<laughs>
Wiesz, nie było takich słów, że nie, że tak jak ty mówiłeś właśnie, że żeby to utrzymać, tylko właśnie raczej mówili, że powinniśmy się rozwieść, tylko do mnie to nie docierało. W ogóle dla mnie to nie był w ogóle argument, że, że ja się powinnam rozwieść, nie? Pomimo tego, że się nie układa.